Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Z czterdzieści cztery World of Warships. Oczywiście bohaterem bitwy jest addept. <laughs> Z czterdzieści cztery. Niszczyciel. Niszczyciel dziewiątego tieru, niszczyciel premium. Mm, akurat e, przygarnięty za węgiel, czyli praktycznie za darmo. Tak więc e, postał sobie troszeczkę w porcie, ale po, nie wiem, paru miesiącach, po trzech miesiącach, po dwóch miesiącach, nie wiem dokładnie, postanowiłem go wyciągnąć. Były jakieś misje, tego typu rzeczy, więc, więc mówię, czas wreszcie zagrać tym okrętem, tym bardziej, że można nim coś tam zarobić. Okręt, który według mnie nadaje się tylko i wyłącznie do torpedowania. To jest słaby okręt. Tak. W bezpośredniej walce z innymi niszczycielami nie ma najmniejszych szans. Eee, za długo ładuje, te działa są kiepskie, no, przeładowanie zbyt długie, natomiast siłą jego jest tylko i wyłącznie torpedowanie. Jeżeli zmaksymalizujecie maksymalnie właśnie, ustawicie wszystko pod torpedy i kochacie torpedować, oczywiście może nie tak na japoński, gdzieś tam z turbodoładowaniem wyrzutni torped, no ale że wysyłacie gdzieś tam jakieś tabuny, tabuny, tabuny tutaj torped, to, to jednak mimo wszystko możecie czerpać radość nawet z użytkowania tego okrętu, chociaż nie nastawiajcie się na mega duże wyniki damage'u. Od razu mówię, bo tutaj sami zobaczycie, tam z osiem torped i tak dalej, to, to nie daje zbyt dużej ilości damage'u. osiem dziesięć torped, no naprawdę. Nie ma tak łatwo. I tak, to nie idzie cały wachlarz torped jak w japońskich właśnie, że możecie sobie tu z dziesięć torped puścić i za chwilę jeszcze doładowaniem i kolejne dziesięć torped idzie dodatkowo ławą. Tutaj wypuścicie, no, no tutaj idzie, ile tych torped jest, no, no dziesięć, tak. Ale sześćdziesiąt sekund później, czyli dość szybko, macie kolejny zestaw. Może trochę mniej, zależy.
Te pierwsze torpedy poszły na straty. Ja nawet nie starałem się dokładnie przymierzyć, żeby nie spłoszyć jakiegoś okrętu. I to jest tak. Przeciwnicy bardzo często zapominają, nawet może nawet nie wiedzą, że Z czterdzieści cztery tak bardzo szybko ładuje te torpedy. Są przyzwyczajeni, a ja mam spokój, on wypuścił torpedy, przepłynęły obok, mam spokój. To mam, mogę przez kolejną minutę nic nie strzelać, yy, znaczy nic nie uważać na, na to, co, co zostanie no, po prostu wystrzelone z tego okrętu, torped nie będzie. A tu zdziwienie, nagle pojawiają się torpedy. Ehm, tak. I to jest to zaskoczenie przeciwników. No tutaj akurat tylko dwie trafiły, ale zobaczcie, dwadzieścia osiem tysięcy, no to można było spodziewać się więcej. To nie jest jakaś porażająca e, liczba. Tym bardziej, że teraz w perkach można sobie ustawić właśnie tą odporność na, na torpedy, wzmocnienie przegrody. E, nie, nie pamiętam dokładnie, jak się to nazywa, ale, ale naprawdę ochronę przeciwtorpedową można ustawić wyższą i wtedy, wtedy jest jak najbardziej ciekawie. Dwa niszczyciele u nas poszły do, do Neptuna. Ehm, tak. Więc ja za bardzo w walce z drogimi niszczycielami, tak jak mówiłem, nie pomogę. Tutaj szeroko te torpedy poszły z mojej strony i raczej będę uciekał. Nie mam żadnych argumentów poza torpedami. Nie zamierzam się strzelać. Działa to są tutaj w sumie ostatecznością. Tym bardziej, zobaczcie, kręcą się masakrycznie wolno. Nie dość, że przeładujemy bardzo, bardzo słabo przeładowanie mamy. Bardzo słabo. No tu jednak, mówię, mówię, nie będę strzelać, nie? Ale tu, o, tu idzie. O, jednak, jednak wykrył mnie Z dwadzieścia trzy. Nagato zrobił mnie w bambuko i to nie było miłe. No i w sumie nie powinienem strzelać. Nie powinienem, naprawdę, nie róbcie tego. To jest głupie przyzwyczajenie. Stracę połowę H P bodajże, coś takiego, a mógłbym nawet zakończyć swój żywot. Eee, tym bardziej, że nie mam gotowego dymu. Macie gotowy dym, to możecie coś, coś tam sobie postrzelać. Ale To, to jak to zrobiłem w tej chwili, to, to było czystą, czystą głupotą. To była, tak poza tym, to jest moja pierwsza bitwa na Z czterdzieści cztery. Jeszcze nie wiedziałem, jak nim grać, jak wypracować najlepszą strategię. A strategia jest taka, no, rzucić torpedy i uciekać, no i znikać z pola widzenia przeciwnikom. Najlepiej spróbować się od boku zakraść, e, od boku zakraść w kierunku całej masy okrętów wroga, pancerników, albo wręcz od tyłu. Przejść gdzieś z krajem mapy, właśnie na bok formacji przeciwnika, albo na jej tyły i wtedy rzucać torpedy. Naprawdę sieje to wtedy popłoch. Tutaj mieliśmy taką próbkę tego właśnie. No i zobaczcie, coś mnie tutaj na hydro bierze. To jest niszczyciel. To jest niszczyciel. On tutaj się nie patyczkuje. Ma mnie na hydro, więc muszę go wykryć, jeżeli chcę przeżyć. Na razie torpedowanie w tej bitwie nie szło. No. Mówię, o, będzie ciężko, ten niszczyciel, no, do niczego się nie nadaje. To potwierdza tylko moje wcześniejsze słowa. Nie będzie dobrze. Na szczęście w tym momencie hydro się skończyło, co nie znaczy, że przeciwnik przestał mnie gonić. I mogę spokojnie uciec. Prędkość no, jest przyzwoita, może bez rewelacji, prędkość maksymalna, można coś tam uciec. Jeszcze mamy tutaj doładowanie silnika i to było dla mnie mega. Dwie torpedy trafione w niszczyciel. <laughs> On pewnie się zaskoczył, szedł na pewniaka na te hydro, a tutaj nagle torpedy. Ym, no właśnie, dziwne, bo miał odpalone hydro teoretycznie. Chyba, że mu się skończyło. Jeszcze może Nagato dostanie torpedę? Nie, wykryte wcześniej torpedy, więc nie, nie będzie tak dobrze. Natomiast, no tak, bitwa przegrana. No i to jest... Hmm, tak, w sumie, powiem szczerze, to nie jest... Ten okręt nie jest zdobywcą kapów. Wolny kap możecie zająć, ale walczyć o niego z niszczycielami, z krążownikami, nie bardzo, nie bardzo. Lepiej właśnie pójść na bok takiego kapa, obejść go troszeczkę bokiem i stamtąd rzucić torpedy dla, dla niczego spodziewających się przeciwników. To mówię, pierwsza bitwa, pierwsze koty za płoty, no niestety, jak widzimy, średnio to tak wychodzi. Ten Nagato tańczy, jeszcze próbuję najlepszych możliwości, jeżeli chodzi o torpedowanie. Na razie to nie wychodzi, jedna torpeda tylko, o druga, o no to już lepiej, to już lepiej. Oczywiście perk na zalanie dodatkowe, więc To się przydaje. Cztery zalania, sześć torped. To jest zawsze miłe. Helena. Helena nie jest moim celem priorytetowym. Raczej do niego, do tego okrętu, do tego przeciwnika nie dojdę. On zostanie zniszczony odpowiednio wcześniej, więc muszę spróbować zająć kapa. Mimo wszystko, tak jak mówiłem, że to nie jest zdobywca kapa, bla bla. No ale stoi na drodze mi tutaj niszczyciel. No, <laughs> niszczyciel, Boże jedyny, Georgia. Georgia nie jest niszczycielem, chyba że jest niszczycielem światów. Idą torpedy w jej kierunku. O tak, tak, sojusznicy mi się kończą. Gdyby punkty kapa nie zostały tak stracone wcześniej, no to wina oczywiście niszczycieli. Na przykład taki jak Z czterdzieści cztery. To jeszcze można byłoby trochę powalczyć, ale tak poza tym, no to nie bardzo to wychodzi. Georgia na pewno oberwie z jedną czy dwie torpedy, ale tak to już Georgie mają. Jedną tylko? O chłopaku, o, zawiodłeś mnie. Zawiodłeś mnie. Może jeszcze jedną w srocie jest. O, bierz, bierz, bierz torpedy. O, przyjął. No to już jest akceptowalne. E, ale bitwa się powoli kończy. Pierwsze koty za płoty. Może to nie jest jakaś rewelacyjna bitwa i mówię, takich bitew na Z czterdzieści cztery rewelacyjnych nie uświadczycie. Tym bardziej, jeżeli jest lotniskowiec w grze, jeżeli jest masa radarów, ale jak lubicie torpedować, to oczywiście możecie znaleźć przyjemność w grze tym okrętem. Natomiast mówię, to jest okręt dość słaby, specyficzny, jednowymiarowy, ale słaby. Ale torpedowanie na nim to takie, powiem szczerze, jest takie ciekawe, ciekawe. Tak szybko rzucać te torpedy. Niezależnie od doładowania torped gdzieś tam, które się dopiero będzie ładowało. Tu macie sześćdziesiąt sekund, sześćdziesiąt parę sekund i nowy zestaw rybek, czyli torped. Więc to jest bardzo przyjemne. Możecie po prostu nawet jak, no, no być pewni, rzucacie zestaw torped. Wiecie, że za sześćdziesiąt sekund, a co to jest sześćdziesiąt sekund, Boże, jedyny w tej grze. Jak bitwy trwają po ileś tam minut, to, to naprawdę można sobie chamsko rzucić torpedy, zanim dopłynę do następnego celu, to już się przeładują.
No niestety sojusznik zginął. Miałem nadzieję jeszcze, że zatopię Sinopa. Dlatego postanowiłem do niego postrzelać. Gdyby on zszedł, to jeszcze mógłbym troszeczkę pograć. Nie udało się. Yy, ale mówię, pierwsze koty za płoty. I tu gra się niestety wykrzaczyła. Wyników końcowych nie będzie, więc trudno się mówi. No przykro mi bardzo. Też mnie to zirytowało. Ale cóż, no w sumie tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.